Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo serdecznie, nawet jeszcze bardziej serdecznie niż zwykle w takiej vlogowej formie. Dzisiaj pokażę wam coś mega fajnego. Pokażę wam ekskluzywny, zagraniczny apartament. Jesteśmy już teraz w centrum Brukseli i dzisiaj pokażę wam jeden z lepszych apartamentów, które mogliście dostać. Ja go dostałem w naprawdę fajnej, okazyjnej cence, ale z tego co patrzyłem na rynku nieruchomości jest on wart naprawdę dużo, także moi drodzy, zapraszam was do środka. Wchodzimy sobie. Apartament nazywa się The White Room, więc jest tutaj, jak widzicie, całkiem biało. I jeżeli się rozejrzymy, no to spójrzcie sami, czy nie wygląda to po prostu bosko. Tutaj mamy taki fajny pattern na ścianie, naprawdę przyjemnie to wygląda. Jest kanapa, na której można się pięknie rozsiąść. E, tam jest telewizor, proszę Grzesiu, pokaż. Mamy telewizor, który możemy oglądać. Jest oczywiście Netflix, darmowe Wi-Fi, nawet dosyć szybkie, powiedzmy czterdzieści na dwadzieścia megabitów, czy megabajtów?
Bitów.
Tutaj mamy piękny stół, na którym możemy sobie jeść, marmurowy z tego co widzę. Kluczyki oczywiście od tego pięknego przybytku. Oczywiście zestaw szklanek, jakieś tam jedzonko, wszystko co tylko chcemy mamy tutaj dostępne. Lodóweczka. Proszę Państwa, lodóweczka jest tutaj dosyć e, fajnym sprzętem, ponieważ możemy sobie e, zrobić mniej więcej tak i leje nam się woda. No, jest to w miarę standardzik w takich wyższych cenach, ale fajnie, że jest. Taste check wody. Smakuje naprawdę dobrze. Także za wodę plusik. Tutaj mamy kuchenkę gazową, możemy sobie ugotować co tylko chcemy. Jak widzicie, perfekcyjnie działa. Oczywiście zestaw garnków i tak dalej też tutaj jest. Pewnie będzie Was to interesować, więc pokażę może co jest w szafach. W tej oto lustrzanej szafie mamy zestaw garnków i talerzy. Tutaj mamy mniej więcej podobne rzeczy. No nic mega ciekawego, ale bardzo wiele osób pewnie będzie o to pytać w komentarzach. I jak zamkniemy te szafy, mamy piękne, cudowne, perfekcyjne lustro, w którym możemy przeglądać się w swojej piękności i zatracać w narcyzmie, ale chodźmy dalej, moi kochani, bo mamy tutaj jeszcze dwie sypialnie, prysznic, wannę, łazienki, nie wiadomo co jeszcze. Tutaj jak sobie przełączymy światło, możemy sobie wejść do pierwszej sypialni, w której to e, mamy naprawdę ogromne łóżko, jak na łóżka podwójne, no jest ono całkiem spore. I jak sobie spojrzycie tutaj, gdzie mamy okienko, możemy sobie wyjść przez nie na taras. No nie jest to na pewno proper sposób używania tego okna, ale można. A na taras można normalnymi drzwiami wyjść z drugiej sypialni. Ale najpierw musimy zrobić coś bardzo ważnego, do czego aż pozwolę sobie zdjąć moje obuwie. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Łóżko jest, moi kochani, naprawdę cudowne, wygodne. Materac. Z tego co czytałem w serwisie, gdzie to wynajmowałem, jest z jakiejś renomowanej firmy ze Skandynawii, która naprawdę potrafi w materace. Ja tutaj to zdecydowanie potwierdzam. Prawdopodobnie tutaj będę sobie spał. I lecąc dalej, wychodzimy, proszę Państwa, z tego pokoju, żeby zobaczyć następną rzecz. Proszę Państwa, zapraszam do drugiej sypialni. Sypialni, można powiedzieć, małżeńskiej, gdzie dzieje się naprawdę dużo. Po pierwsze mamy dokładnie takie samo łóżko jak w tamtym pokoju. Tutaj mamy oczywiście sterowanie całym oświetleniem. Możemy sobie włączyć lampy sufitowe, lampy takie, siakie, owakie. Tutaj, proszę Państwa, mamy taras, na który możemy sobie wyjść. Jest on naprawdę bardzo przystępny. Tutaj jest naprawdę cicho, można sobie wypić kawkę rano, wychillować. No nie chcę się z tego mieszkania wychodzić, a Bruksela to naprawdę tak ciekawe miasto, że kurde warto wyjść, szczególnie jak się jest na trzy cztery dni. Tak jak ja, ale chodźmy dalej. Może cofnijmy się troszkę z tą kamerą, Grzesiu, zamknijmy to. Chodźmy do części łazienkowej. Część łazienkowa jest praktycznie niczym nieoddzielona, jak widać jest to sypialnia absolutnie małżeńska. No i tutaj mamy wannę. Czy w wannie się zmieszczę? Uwaga, robimy test. Zmieszczę się w wannie, a skoro już tutaj leżę i tak się troszkę odprężę, to mogę przypomnieć, zostawienie łapki w górę. Jeżeli wam się podoba to mieszkanie, na które wydaliśmy naprawdę dużo pieniędzy. Lecąc dalej, zwiedzając tutaj ten piękny przybytek, Mamy umywalkę i to nie z jednym, ale aż z dwoma zlewami, dzięki którym możemy sobie pięknie lać wodę i nie zmoczyć tego ręcznika, to jest bardzo ważne. E, mamy dwie umywaleczki, możemy sobie tutaj dać ciepłą wodę, tutaj zimną, nie mam pojęcia, jaki to ma cel, ale możemy tak zrobić. Tu jest też piękne lustro, w którym mogę się przejrzeć i zorientować się, że moja fryzura absolutnie nie trzyma się kupy, no ale chodziłem kilka godzin na wietrze, także nie ma co się dziwić. Proszę Państwa, idziemy dalej. Tutaj są nasze wszystkie bibeloty, bo chcieliśmy, żeby tu było jak najbardziej czysto e, i, że tak powiem, porządnie, kiedy będziemy to wszystko zwiedzać. Z tego, co się orientuję, w łazience znajdziemy również suszarkę i różnego typu inne rzeczy. No takie typowe, które znajdujemy w hotelach, a tutaj jeszcze w tej sypialni zrobimy unboxing tego, co leżało tutaj na tym stołku z Ikei. Uwaga, znajduje się tu nic. Nie wiem, czego się spodziewaliście, ale cóż, zapomnieliśmy, proszę Państwa, jeszcze jednej ważnej miejscówce, czyli łazience w tej sypialni, gdzie mamy ogromny, naprawdę przestronny prysznic. Jeżeli kiedykolwiek potrzebowalibyście się zmieścić w pięć osób w prysznicu, to zapraszam do przyjechania do Brukseli. Tutaj naprawdę da się to zrobić. Tu spełniają się marzenia, proszę Państwa. W takim miejscu mogą mieszkać milionerzy. Prawdziwa belgijska śmietanka towarzyska. Teraz cofamy się znowu do salonu, gdzie można się rozkoszować pięknem tego wszystkiego. Tutaj jeszcze zapomniałem o tym wspomnieć, mamy ekspres do kawy, oczywiście możemy sobie zrobić kawkę. Piękna sprawa i oczywiście nie możemy zapomnieć na sam koniec o widoku. W sumie to zupełnie nic ciekawego, ale mieszkanie znajduje się w tak dobrej dzielnicy, jak to jest tylko możliwe. Dosłownie rzut beretem stąd mamy Pałac Królewski, tam jest sklep Versace, tam można kupić Rolexa, także jest to naprawdę ekskluzywna dzielnica. No i proszę Państwa, pewnie mnie zapytacie, ile takie mieszkanie kosztuje, no bo to jest dosyć oczywiste pytanie, jeżeli chodzi o, o tego typu miejscówki. Otóż zakupienie w tej dzielnicy przyjemności w postaci tego mieszkania mniej więcej przychodzi Europejczykowi zapłacić około, uwaga, czterysta tysięcy euro, co daje milion sześćset tysięcy złotych w przeliczeniu. Nawet milion siedemset w sumie, jeżeli bierzemy bardzo dokładnie kurs. No i proszę Państwa, co mamy w tej cenie? Po pierwsze mamy oczywiście miejsce do stałego spania dla czterech osób plus rozkładaną kanapę, jeżeli potrzebowalibyśmy przenocować kolejne dwie. Mamy oczywiście pięknie, ekskluzywnie i cudownie minimalistycznie, co mi się bardzo podoba, urządzony apartament, w którym możemy się schronić kiedy tylko chcemy. Mamy oczywiście telewizor, zestaw głośników, bo nie wiem, czy powiedziałem, ale mamy tutaj nagłośnienie od Bose. Mamy oczywiście całość klimatyzowaną, pięknie przeozdobioną tutaj ścianę i design, który inspiruje nie tylko osoby działające kreatywnie, ale też każdą osobę, która tutaj dosłownie wejdzie. Powiem tak, gdybym miał dwa miliony, to bym tu zamieszkał, a tymczasem chodźmy, bo musimy się pożegnać w poprawny sposób w życiu, chodź, chodź. Proszę Państwa, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Jeżeli Państwu się podobało, proszę o łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Wiem, że to nie są typowe rzeczy, które zwykle wrzucam na ten kanał, ale pomyślałem, że spróbuję swoich sił w takiej nowej, vlogowej formie. Mam nadzieję, że się podobało. Do następnego. Życzę miłego dnia. Bang dla Was, siemanko, no i cześć!